Ludzie, ludzie, zwariowałem, kupuję wasze głosy w budżecie obywatelskim naszego miasta. Kto głosuje, ten ma głos. Za każdy głos prezent dla państwa.
Bardzo fajna akcja, podoba mi się.
Dlaczego?
Można od razu zagłosować, nie trzeba w domu tracić czasu, przy okazji zrobić zakupy i oddać głos.
Głosowanie polega na wybiorze czy wybraniu nawet trzech projektów, oddaniu głosu i zapraszam do odbierania gadżetów od Urzędu Miasta w Rumi. Trwa głosowanie w budżecie obywatelskim, to jedna z naszych akcji promocyjnych. Zachęcamy mieszkańców na naszym targowisku miejskim, aby do oddawania głosów, bo to już ostatnie chwile w głosowaniu na budżet obywatelski, na to, aby nasze miasto było piękniejsze, bardziej estetyczne, bardziej zielone, z większą ilością zajęć dla seniorów, dzieci i różnego rodzaju innych mieszkańców naszego miasta.
Znaczy sam pomysł, że zrobić przy rynku, dobry pomysł. No bo dużo osób przychodzi, jak zapomni, nie słyszał, no to przyjdzie i zrobi.
Akcja polega na kupowaniu w cudzysłowie głosów, a więc jeżeli ktoś odda głos w budżecie obywatelskim, dostaje gadżet od naszego miasta, więc im więcej głosów, jak ktoś jest z rodziną całą, może dostać nawet 5 gadżetów, to wszystko zależne od tego, ile osób przyjdzie, ile osób zagłosuje w tym momencie i za każdy głos kupujemy każdy głos naszego mieszkańca.
Myślę, że to jest fajna akcja. Wczoraj dostałam informację od koleżanki, że coś takiego jest i prosiła mnie, żebym zagłosowała. Idę na zakupy i tu piękna akcja, mogę zagłosować, dlatego od razu skorzystałam z okazji i zagłosowałam.
Zachęcam serdecznie do głosowania. Przez internet można zagłosować w każdym stacjonarnie w stacji Kultura, w Domu Kultury naszym, w Urzędzie Miasta można oddać głos. Głosowanie trwa do 21 września, do 23:59 i 59 sekund. Każdy może oddać głos, każdy może zmienić swoje miasto. Kto wie lepiej niż mieszkańcy, co trzeba zrobić w mieście, żeby było ładniej, piękniej i estetycznie.
Zasubskrybuj TV Rumia już teraz, aby być na bieżąco.